Szanowni Państwo, prezydent elekt Karol Nawrocki. Dzień dobry, panie prezydencie. Zapraszamy. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na symbolicznym, uroczystym pożegnaniu doktora Karola Nawrockiego z Instytutem Pamięci Narodowej, bowiem jutro pan prezydent elekt obejmie urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. A dzisiaj, szanowni Państwo, pokażemy Państwu wystawę Szlaki Nadziei, Odyseja Wolności, flagowy projekt Instytutu Pamięci Narodowej, który zainicjował właśnie pan doktor Karol Nawrocki, obejmując funkcję prezesa Instytutu Pamięci Narodowej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zanim oddam głos panu prezydentowi elektowi, uprzejmie proszę Państwa o chwilę uwagi. Przed nami półtora minutowy klip opowiadający o projekcie Szlaki Nadziei, Odyseja Wolności. Bardzo proszę.
Projekt Szlaki Nadziei, Odyseja Wolności autorstwa prezesa I P N doktora Karola Nawrockiego to opowieść o walce Polaków na frontach drugiej wojny światowej o wolność waszą i naszą. Ta historia to wystawa, którą widziało już milion zwiedzających, a ponad osiemset milionów ma dostęp do naszych treści, również w formacie imersyjnym. Stawiamy pomniki, odsłaniamy tablice i remontujemy cmentarze w ślad za wernisażami na pięciu kontynentach. Udostępniamy trzy i pół tysiąca artykułów i pomocy dydaktycznych o polskiej Odysei Wolności. Pokazaliśmy ponad sześćset spektakli w kraju i za granicą.
Nasze gry edukacyjne przyciągnęły już półtora miliona aktywnych graczy. Opowieść o Szlakach Nadziei usłyszeli między innymi posłowie Parlamentu Brytyjskiego i Lord Speaker oraz delegaci na Kongres Polonii Amerykańskiej.
We still remember those heroic deeds of the Polish.
Polish ideals of freedom and independence.
Values remain invariably important, especially in these troubled times.
Szlaki Nadziei Odyseja Wolności to polska historia, którą usłyszał świat. To projekt wart Zachodu.
Szanowni Państwo, o zabranie głosu proszę pana doktora Karola Nawrockiego, prezydenta elekta Rzeczpospolitej Polskiej, ale także prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Szanowni Państwo, to prawda, wciąż jestem jeszcze do jutra prezesem Instytutu Pamięci Narodowej i chcę zacząć od tego, że miło widzieć mi moich przyjaciół ze wspólnej drogi przez kilkanaście nieraz lat w Instytucie Pamięci Narodowej, przez cztery ostatnie lata w roli prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Nie tylko wypełnialiśmy przecież wspólną misję dla Polski, ale byliśmy także w tej misji rzeczywiście przyjacielami wspólnych zadań i tych zakresów obowiązków, które nie tylko zapisane są w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej, ale z których staraliśmy się wychodzić ze swojej strefy komfortu, żeby zdobywać świat i o tym mówi także ten projekt. Szanowni panowie prezesi, ekscelencjo, pani ambasador, szanowna pani dyrektor, drodzy dyrektorzy, naczelnicy, kierownicy, pracownicy Instytutu Pamięci Narodowej, drodzy Polacy mieszkający poza granicami kraju, nasi wspaniali przyjaciele, drodzy Państwo, Instytut Pamięci Narodowej w architekturze państwa polskiego pełni szczególną rolę i pełni tę rolę od dwudziestu pięciu lat. Niezależnie od tego, czy prezesem Instytutu Pamięci Narodowej był pan profesor Leon Kieres, czy profesor Janusz Kurtyka, pan doktor Franciszek Gryciuk, doktor Łukasz Kamiński, doktor Jarosław Szarek, to Instytut Pamięci Narodowej zawsze wypełniał swoje zadania wobec państwa polskiego. A te zadania są bardzo szerokie, odnoszą się i do gromadzenia, digitalizowania i udostępniania dokumentów, i to jedno z najważniejszych zadań Instytutu Pamięci Narodowej, reżimów totalitarnych i niemieckiego narodowego socjalizmu i sowieckiego komunizmu. To zadania oscylujące wokół nauki, edukacji, wokół upamiętniania ale także wokół poszukiwania i identyfikacji ofiar reżimów totalitarnych. Ostatnio mieliśmy piękną uroczystość w Belwederze, która pokazywała, jak ważne, szczególnie dla rodzin ofiar, ale także dla budowania narodowej wspólnoty, jest właśnie ta funkcja Instytutu Pamięci Narodowej. Nie ma drugiej instytucji w państwie polskim, ani w Europie, ani na świecie, która wykonuje w ten sposób tego rodzaju obowiązki, ma dwa i pół tysiąca pracowników i dwadzieścia pięć lat doświadczenia. I po czterech latach bycia prezesem Instytutu Pamięci Narodowej mówię to z pełną odpowiedzialnością. Tak, Instytut Pamięci Narodowej jest wielkim sukcesem polskiej demokracji i Polski po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, sukcesem, którego zazdrości nam Europa i świat. Przyjeżdżając do Polski, do Instytutu, żeby uczyć się tego, jak to się robi, jak wykonuje się cały skomplikowany proces transformacji ustrojowej, jak ściga się zbrodniarzy, patrzę tu w stronę Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, jak poszukuje się, identyfikuje ofiary, odkrywa naukę po czterdziestu pięciu latach systemu komunistycznego. Dlatego wszyscy pewnie stojąc tutaj, drodzy Państwo, mamy poczucie wyjątkowości instytucji, w której pełnimy swoją misję. Mała dygresja, zawsze z wielkim zdziwieniem na komisjach sejmowych, a także gdy wszedłem już całkiem niedawno do życia politycznego, z wielkim zdziwieniem przyglądałem się temu, że tak wiele osób publicznych i polityków, którzy przepytywali nas na komisjach sejmowych, nie zdaje sobie sprawy z tego, czym jest Instytut Pamięci Narodowej i jak ważną funkcję pełni dla państwa polskiego dzisiaj, we współczesności. Mam nadzieję, że to się zmieni także za sprawą dzisiejszej konferencji, ale również za sprawą mojej prezydentury. Mówię to po to, żeby powiedzieć wam, drodzy państwo, że opuszczam instytucję, a opuszczam ją tylko dlatego, że z woli wyborców jutro zostanę prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Opuszczam instytucję, którą bardzo cenię i która musi trwać, która musi trwać, bo wykonuje swoje zadania dla Rzeczpospolitej Polskiej. Gdy cztery lata temu zostawałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a gdy jeszcze aspirowałem do tego stanowiska, mówiłem, że z całą pewnością zadbam o to, co jest fundamentem Instytutu, a więc o archiwum, o kwestię poszukiwania, o upamiętnianie, naukę i o edukację. Dynamika w tych sektorach, jak przekonywałem, powinna być utrzymana. Ale powiedziałem także, że chciałbym, aby Instytut Pamięci Narodowej stał się instytutem przyszłości narodowej, aby pochylił się w stronę najmłodszego pokolenia. I dzisiaj staję tutaj przed Państwem a to wasza zasługa, w poczuciu wykonanego zadania. Tak, w ciągu ostatnich lat stworzyliśmy nowe biura, których dotychczas w Instytucie Pamięci Narodowej nie było. Biuro Wydarzeń Kulturalnych, dzięki któremu w całej Polsce, w mniejszych miejscowościach, w większych miejscowościach dziesiątki tysięcy Polek i Polaków miały dostęp do prawdziwej historii opowiedzianej za sprawą artyzmu, kultury i koncertów. Być może nie cała część sceny politycznej o tym wie, ale dziesiątki tysięcy Polaków o tym wiedzą, że Instytut Pamięci Narodowej ma Biuro Wydarzeń Kulturalnych i staje się na naszych oczach Instytutem Przyszłości Narodowej. Stworzyliśmy, choć wielu to udawa- wydawało się, drodzy Państwo, nie do wyobrażenia, Biuro Nowych Technologii, które prawdę historyczną zaczęło przekładać na język gier komputerowych, nowych technologii, które przekraczały i przekraczają granice całego świata i budzą fascynację, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie. Stworzyliśmy Biuro Przystanków Historia, dzięki któremu dziesiątki tysięcy dzieci w całej Polsce miało okazję poznać prawdę, czy o generale Władysławie Andersie i o jego kompanie Misiu Wojtku, czy o sanitariuszce Ince. I w końcu udało nam się stworzyć także Biuro Współpracy Międzynarodowej, którego owoc będziemy mogli dzisiaj, drodzy Państwo, oglądać. Jest to wystawa Szlaki Nadziei, Odyseja Wolności. Wielki projekt, który prowadziliśmy wspólnie, jak Państwo wiecie, bo mimo że był to projekt Biura Współpracy Międzynarodowej, to wszyscy Państwo byliście w niego głęboko zaangażowani. Miał on wiele odsłon i naukowych, i archiwalnych, i także edukacyjnych. Szlaki Nadziei, Odyseja Wolności to najlepszy dowód na to, jak Instytut Pamięci Narodowej aktywnie włączył się w dyplomację historyczną na całym świecie. Tak, to pięć kontynentów, pięćdziesiąt państw, trzydzieści języków, w których prezentowana jest ta wystawa. Szanowni Państwo, w ciągu ostatnich czterech, czterech latach, a wy wszyscy w ciągu już dwudziestu pięciu lat w zasadniczej przecież większości, osiągnęliśmy naprawdę wiele i wykonaliśmy swoje zadanie wobec Rzeczpospolitej, ale to zadanie się oczywiście nie kończy. Prezes Instytutu Pamięci Narodowej zostaje prezydentem Polski, ale zostawia z państwem moich wspaniałych zastępców i profesora Karola Polejowskiego, i doktora Mateusza Szpytmę, i nieobecnego dzisiaj profesora Krzysztofa Szwagrzyka. Was wszystkich proszę po prostu o to, abyście dalej kontynuowali swoją misję. Jesteście Państwo wyjątkowi, kochacie Polskę, kochacie polską historię i jestem przekonany, że Instytut Pamięci Narodowej będzie się rozwijał nadal w dobrym kierunku. Dziękuję wam wszystkim z głębi serca, i prezesom, i dyrektorom, i naczelnikom, i kierownikom, i pracownikom działów administracyjnych, i wspaniałym panom z ochrony Instytutu Pamięci Narodowej, którzy są z nami, wszystkim pracownikom Instytutu Pamięci Narodowej w centrali i w całej Polsce, we wszystkich oddziałach i we wszystkich delegaturach za to, co robicie dla Rzeczpospolitej Polskiej. A jako prezydent Polski gwarantuję wam, że będę wspierał Instytut Pamięci Narodowej, bo to jest racja państwa polskiego i nie dam nigdy zlikwidować Instytutu Pamięci Narodowej. Niech żyje polska historia, niech żyje Polska, niech Bóg błogosławi Polsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi elektowi i prezesowi Instytutu Pamięci Narodowej doktorowi Karolowi Nawrockiemu za to wystąpienie. Szanowni Państwo, podsumowując, prawda i pamięć są najważniejsze. Bardzo dziękuję za przybycie na dzisiejszą prezentację i zapraszamy do obejrzenia wystawy. Dziękuję bardzo.
Atakiem Niemiec na Polskę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczęła się druga wojna światowa. Dwa dni później sprzymierzone z Polską Wielka Brytania i Francja wypowiedziały Niemcom wojnę. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku agresji na Rzeczpospolitą dokonał Związek Sowiecki. Tajny protokół paktu zawartego dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku między Z S R S i Rzeszą Niemiecką zakładał podział Polski oraz ustalał strefy wpływów w Europie Środkowej i Wschodniej. Polacy stanęli do heroicznego